O, dzień dobry. Jest Artur Mydlarz ze Szkoły Jakości. Zrobiliśmy dla Was coś niesamowitego. Wiele osób ma problem z tym, czego się uczy na danym stanowisku, co jest potrzebne na innym stanowisku, co umieć, żeby zostać menadżerem czy dyrektorem nawet kiedyś. Więc w Szkole Jakości na bazie naszego sześcioletniego doświadczenia i współpracy z wieloma kursantami i trenerami stworzyliśmy mega matrycę kompetencji w inżynierii jakości, sto jeden kompetencji podzielonych na poszczególne stanowiska. Zapraszam serdecznie do szczegółów. Artur Mydlarz, Vlog Jakość. I dzień dobry po krótkim intro. Dla osób, które są tutaj pierwszy raz, ja tylko przypomnę, nazywam się Artur Mydlarz, przez dziesięć lat pracowałem w przemyśle jako inżynier jakości, menedżer jakości w wymagającej branży lotniczej. Od sześciu lat prowadzę własny serwis szkoleniowy Szkoła Jakości, gdzie jest ponad trzydzieści szkoleń dla inżynierów i specjalistów. Jesteśmy największym obecnie serwisem, a zaczynałem wszystko od zera, pracując jeszcze na etacie, bo już ta praca etatowa mi się trochę znudziła. Warto odwiedzić Szkołę Jakości, ale dopiero jak przeczytacie sobie matrycę, jak zobaczycie matrycę, którą zrobiliśmy specjalnie dla Was, bo ja uważam, że w naszym kraju ciągle brakuje świadomości wśród inżynierów, wśród specjalistów na temat tego, co powinno obowiązywać na danych stanowiskach, to raz, bo wiem, że wiele osób jest po prostu wykorzystywanych, pracuje na jednym stanowisku, robiąc trzy cztery rzeczy różne, z różnych tak jakby stanowisk i przez to, że się boją trochę zmienić pracę, są zasiedzie-, zasiedzeni albo ktoś od nich wymaga tych rzeczy, no to uznają, że tak ma być. Zdarza się tak w niektórych firmach, że dyrektorzy czy prezesi firm przesuwają po prostu kolejne odpowiedzialności na tych biednych inżynierów, bo widzą, że oni potrafią te rzeczy wykonywać. A ta matryca Wam pozwoli rozdzielić, co jest w Waszym zakresie, a co nie. Druga rzecz bardzo istotna, to jest matryca świetna dla osób, które chcą się rozwijać, które wchodzą dopiero do przemysłu na przykład i nie wiedzą, czego powinny się uczyć, żeby być dobrym inżynierem jakości procesu, żeby być dobrym inżynierem jakości dostawców, albo żeby być kiedyś menadżerem, jakie kompetencje zdobyć. Więc otwieracie sobie tą matrycę, zaraz Wam pokażę, jak działa i będziecie mogli sobie z tego korzystać. Trzecia rzecz, którą adresujemy i rozwiązujemy problem, to jest świetna matryca też dla firm. Dla firm, które chcą postawić świadome działy jakości, chcą zbudować kompetencje odpowiednie w organizacji. Dla menadżerów to jest świetne, dla dyrektorów, którzy chcą mieć ludzi o odpowiednich kompetencjach na danych stanowiskach, żeby nie wstydzić się na przykład przed klientem, albo żeby nagle się nie zastanawiać, że klient czegoś wymaga, a u nas nikt tego nie wie w organizacji. Więc to też będzie pomocne. Zachęcam do przeglądnięcia teraz razem ze mną. Przejdziemy do widoku komputera. A tak jak mówiłem, jeżeli chcecie dostać tą checklistę, napiszcie komentarz, że potrzebujecie takiej checklisty, albo komentarz, dlaczego chcecie się rozwijać. Pomoże nam to raz w algorytmach YouTube'a, dwa, więcej osób się dowie o tym wszystkim, trzy, pomożemy po prostu też większej ilości osób w taki sposób. No to zapraszam do widoku ekranu.
I witam już z widoku komputera, z widoku ekranu. Tak wygląda nasza globalna matryca kompetencji inżynierii jakości. Ponad sto, dokładnie sto jeden kompetencji podzielonych na odpowiednie kategorie, które ocenione są w skali od jeden do dziesięciu, a w kolumnach u góry macie wypisane kolejne stanowiska: inżynier jakości procesu, inżynier jakości dostawców, inżynier jakości klienta, menadżer jakości, dyrektor jakości. Ja nie będę przechodził przez wszystkie kompetencje, bo by ten film zajął godzinę, żeby omówić każdą z kompetencji. Każdy z Was, jeżeli wejdzie sobie w tą matrycę, będzie mógł sobie prześledzić, jakie kompetencje są istotne. Jeżeli pojawią się z Waszej strony jakieś pytania, zachęcam do komentowania, chętnie na nie odpowiemy, a też nam pomoże to w algorytmach YouTube'a. Przejdę tylko przez kategorie, e, moi drodzy, które tutaj dodaliśmy, wrzuciliśmy. E, Audyt, e, Automotive Quality, Business Intelligence, Digital Quality, czyli między innymi nowe technologie i to, co będzie się działo w kolejnych latach, czyli pełna digitalizacja jakości, Big Data, L L M, Cloud, Chat G P T, automatyzacja raportów, dokumentacja techniczna, tematy związane z I T i analizą danych, kompetencje miękkie, kompetencje z, labor-, z kontroli jakości, jak choćby interpretacja raportów z laboratoriów, czy interpretacja raportów C M M, leadership, typowe dla menadżerów i dyrektorów, linii optymalizacji. Ja uważam, że nie ma teraz inżyniera jakości sprawnie po-, posługującego się nomenklaturą i pracującego w przemyśle bez znajomości linii optymalizacji. Metody jakości, P I P A, V D A, P Q P na przykład, narzędzia jakości, narzędzia statystyczne, obsługa klienta, problem solving, różne aspekty, jak choćby K P A C, Q R Q C, raport A trzy, zarządzanie projektami, aspekty związane z systemami zarządzania jakością, aspekty związane z dostawcami, aspekty z finansami, bo w jakości też są aspekty finansowe, ogólne tematy związane z zarządzaniem jakością, gdzie trudno było je gdzieś zakwalifikować, zarządzanie ryzykiem, zarządzanie strategią, zarządzanie z wiedzą i zarządzanie, moi drodzy, zmianą. Tak wyglądają kategorie. No i dalej mamy poszczególne kolumny z właśnie stanowiskami, jak choćby inżynier jakości procesu, dostawców, klienta, menadżer jakości, dyrektor jakości. Jeżeli pracujecie na danym stanowisku lub chcecie pracować i też nie chcecie tak przeskakiwać przez całą tą checklistę, matrycę, to ja Wam proponuję prosty trik, czyli przefiltrować sobie dane stanowisko od Z do A. Wtedy macie od góry te kompetencje, które są najbardziej wymagane, te, które są ocenione na dziesięć przez nas. Podobnie jest z jakością dostawców, podobnie jest z inżynierią jakości klienta. Dla menadżerów, jeżeli ktoś ma aspiracje do bycia menadżerem, i dla dyrektorów również.
Jeżeli ktoś ma takie aspiracje, a trzeba mierzyć wysoko i uważam, że jak ktoś tylko chce, ma plan, rozłoży to sobie w czasie, nauczy się odpowiednich rzeczy, wybierze odpowiednie oferty, to w końcu do tego stanowiska dojdzie, ale to zostawmy teraz posortowane tutaj po kategoriach, jak ktoś sobie wejdzie. I jak czytać tą skalę, jak, jak to rozumieć? Poniżej macie legendę zapisaną. Skala od jeden do dwóch to jest podstawowa świadomość, żeby mieć świadomość w danym temacie. Czyli wystarczy ogólna znajomość tematu, rozumienie podstawowych pojęć, nie wymaga praktycznych umiejętności w zasadzie. Od trzy do czterech to są podstawowe wymagania, potrzebna podstawowa wiedza praktyczna, rozumienie procesów, sporadyczne wykorzystanie. Od pięciu do sześciu standardowe wymagania, regularne wykorzystanie w pracy, wymagana praktyczna znajomość, samodzielność w takich typowych sytuacjach, powiedziałbym w osiemdziesięciu procentach. Wysokie wymagania od siedem do ośmiu, powiedziałbym, to praca samodzielna, samodzielna praca z danym tematem, kluczowe kompetencje na stanowisku, wymagana biegłość, e, oczekiwane zaawansowane umiejętności. No i od dziewięciu do dziesięciu to jest taki poziom ekspercki, czyli krytyczne wymagania, absolutnie kluczowe kompetencje, wymagana ekspercka znajomość i stanowi o sukcesie stanowiska. Tak, na takiej zasadzie powstała ta matryca. Ja cieszę się, że ją zrobiliśmy w Szkole Jakości, bo czegoś takiego brakowało, nie było. Ułatwi to pracę wielu, moim zdaniem, specjalistów. Chcecie tą matrycę? Wpiszcie komentarz, a ją dostaniecie.
Powiem Wam szczerze, że czuję ekscytację, że, że cieszę się, że wpadliśmy na taki pomysł, to raz, a dwa, widzę już oczami wyobraźni, jak wielu osobom to pomaga, jak wielu osób, osób ma jakiś fundament, na którym może się oprzeć, na którym może budować swoje kompetencje, nie wróży gdzieś z fusów, nie przegląda ofert pracy, nie wybiera tam różnych metod, narzędzi, czyli ma taką zglobalizowaną matrycę kompetencji dla inżynierów jakości, czy menadżerów kiedyś, czy dyrektorów i, i cieszę się, że znowu to wyszło ze Szkoły Jakości, że znowu jesteśmy tą firmą, która zmienia świadomość, daje możliwości, pokazuje, co można robić i, i dlaczego warto się tego uczyć, a nie czegoś innego. Wszystkich zainteresowanych szkoleniami oczywiście zachęcam do odwiedzenia naszej strony w w w kropka szkoła jakości kropka p l, a dzisiaj ode mnie to wszystko. Artur Mydlarz. Do zobaczenia następnym razem.